Czołem wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Drakensanga The Dark Eye. No, ja wracam po dosyć długiej przerwie związanej z, powiedzmy, ogarnianiem szkoły, ogarnianiem nowych obowiązków i tak dalej. No cóż, teraz trochę się trzeba będzie jednak jeszcze bardziej przyłożyć do nauki, o tak powiem. No, nie miałem czasu za bardzo robić, ale robię to z przyjemnością, więc naprawdę, naprawdę, naprawdę nie bójcie się, będzie, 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 będzie Drakensang. Mam nadzieję, że będzie skończony. A teraz musimy porozmawiać z naszą archiwistką. No, to tak na początek.
Good to see you again. I found out some information.
No i okazuje się, że ci panowie zamordowani pochodzili ze starego rodu smokobójców.
By Vex, we must make haste.
I właśnie morderstwa są wycelowane w tych
We have to stop the murderer, whatever it takes.
Finally, some real information.
smokobójców.
Let's move it!
Właściwie tych morderstw dokonuje w sumie smoczy kult. Tak, właśnie. Przechodzimy do fabuły. Słuchajcie, jesteśmy na samym kurde początku w ogóle. Jak pamiętacie, tak, mam nadzieję, że teraz będę robił częściej. No, dużo częściej, prawda? Jednak takie siedzenie przed kamerą, znaczy przed mikrofonem, gadanie, słuchajcie, to jest to, co ja polubiłem po prostu. I nawet jeżeli wiecie, jeżeli to tam komuś tam się nie podoba i tak dalej, ja to rozumiem, ale ja to po prostu lubię, wiecie? I naprawdę, naprawdę sprawia mi to przyjemność, to jest takie oderwanie w ogóle. Komentowanie sobie, komentowanie komuś, to jest naprawdę duża różnica. No. Nie wiem, czy powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć. A może nie. Tak się właśnie zastanawiam. Słuchajcie. Ale no nic, no nic. Jeszcze co do informacji. Oczywiście Drakensang The River of Time będzie skończony. Oczywiście. Jak śmiałbym nie skończyć. Został mi jeden odcinek, który będzie wkrótce. Oczywiście wkrótce. Mam nadzieję. Obowiązki, mam nadzieję, mi na to pozwolą. No właśnie jest tak, że przez to, że ja nie mam tam czasu, że ja muszę się uczyć i tak dalej, po prostu no po prostu ucieka ten czas i później ucieka nawet ochota na robienie czegokolwiek. No cóż. No ale będziemy powoli pracować, mam nadzieję, że się uda. No. Idziemy teraz uratować Jessicę z łap bandytów, morderców.
They've kidnapped you. You there, for prayer's sake.
O matko, biedna Jessica została porwana i musimy ją uratować jako dobrzy poszukiwacze przygód. Poszukiwacze przygód. Dobra, zostańmy przy tym. Poszukiwacze przygód. Okej. Wchodzimy do kanałów, tu będzie taki niezły labirynt i powiem wam szczerze, że jak ja pierwszy raz tu wlazłem, to ja naprawdę nie wiem, ile tu spędziłem godzinę, nie no, bez przesady, pół godziny w tych kanałach. I w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje, w ogóle nie wiedziałem, gdzie iść, szedłem, tylko wiecie, byleby iść, nie? W końcu znalazłem wyjście, znalazłem morderców i tak dalej, ale no teraz pójdzie nam to znacznie sprawniej, mam nadzieję. Martwa Jessica, no cóż, nie udało się. Lista ofiar, proszę bardzo. Przeczytajmy sobie listę ofiar, to się nam trochę rozjaśni. I właśnie, archiwistka, z którą rozmawialiśmy, również należy do, tak mi się wydaje, przynajmniej z tego, co zrozumiałem, do tego smoczego rodu.
We're too late. Has Vex abandoned us now?
I ją też chcą zabić.
There's no time to lament. Let's make sure they don't get away so easily this time.
A Ardo, którego wydaje nam się, że zamordowali ją właśnie ci, którzy tam uciekają, otóż, no, to nie jest do końca prawda, bo oni się do tego w ogóle nie przyznają.
There's several of them. Don't let the cowards get away.
I tu mamy właśnie nasz paradoks, bo nie będziemy wiedzieli, co robić, ale to się wszystko wyjaśni, żeby nie spoilerować, żeby tutaj za dużo nie nagadać. No. Idziemy, biegniemy za mordercami. O matko kochano, jaki ja mam katar straszny. O ten dźwięk mnie zawsze przerażał. Słuchajcie, idę sobie, jest kurde noc i ja zapominam, wiecie, biegnę, tylko śpię już, no nie? I tutaj mówię, jeb! Nie, cały głos, kurde. Się człowiek może przerazić, naprawdę. Się człowiek może przerazić. No. Myślę, że niedługo ich złapiemy. Boże. Nie wiem, muszę się po prostu przyzwyczaić do jakiegoś inteligentnego komentowania, a nie takiego, wiecie, siedzę sobie i a giń, kurwa mać, no nie, to nie, muszę się ogarnąć. Ogarnę się, nie martwcie się. No a teraz wchodzimy do takiej bardziej malowniczej części, właśnie tutaj będziemy mieli takie o widoczki. Prześliczne, kanałowe widoczki.
I tu mamy naszego Kastana Gamblaka, który jest przywódcą tych wszystkich czerwonych facetów w czerwonych gaciach, którzy wcale nie wyglądają, jakby byli gejami. Dobra, nieważne. Koniec dygresji. No właśnie, ten człowieczek śmiesznie biegający chce nas zabić. Pozbawić nas życia w ogóle tutaj.
Let me do that.
Ale my jesteśmy tak zajebiści, że on nic nam nie może zrobić. No tak.
It's me.
Będzie prawdopodobnie celował w naszą najsłabszą postać. O, nie trafił, ale frajer. Oj, teraz trafił. O! Bij, zabij. Motherfucker, jeb. Koniec. Uff. <clears throat> Gladys jest postacią żałosną. O żałosnym poziomie życia, energii astralnej, wytrzymałości.
Sure.
Jest to klasa, której ja nie trawię, bo to jest szarlatan. To jest klasa... Tak, niby mag, niby złodziej. Ale tak, ani nie może rzucać potężnych zaklęć, bo nie ma szkoły magicznej, ani nie może dobrze otwierać zamków, skradać się i tak dalej, tak jak prawdziwy złodziej. Więc to jest takie gówno tak naprawdę. I ja jeżeli będziecie grać w ogóle... Oczywiście, jeżeli jesteście naprawdę dobrzy, to ja proszę bardzo, proszę bardzo, możecie eksperymentować. Ja nie mam nic przeciwko. Ja te skurczysyny zamknęły nam bramę. I musimy się przebić tędy, tędy. Ach. Ach, ta animacja zajebista, nie? No. O czym to ja... A właśnie. Także wiecie, jeżeli chcecie spróbować się posiłować z szarlatanem, proszę bardzo.
For Rondra!
Mnie to naprawdę, naprawdę nie przeszkadza. Ale jeżeli chcecie czerpać, myślę, jakąkolwiek szczątkową przyjemność z gry, to wam tej klasy po prostu nie polecam. Bo to jest denerwowanie się, wkurwianie się, jak się ginie, a ginie się na każdym kroku praktycznie, to jest bez sensu. I tyle, no. Ani to wojownik, ani to, kurde, złodziej, ani to mag. Takie nie wiadomo co. Ależ mam zatkany nos, matko kochana. Zero doświadczenia za szczura. Chodźcie tu, frajerzy. I tutaj mamy pewne komplikacje. Otóż mamy rozwidlenia dróg. Ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam iść. Chyba tędy. Tam, gdzie są szczury, tam idziemy. Nie mam pojęcia, gdzie dokładnie, ale tam, gdzie są szczury, tam na pewno... Zaraz tutaj, nie? O tam. Dobra.
Oczywiście jak się przechodzi miliard razy, to można sobie opracować pewien schemat. Mój był niedawno gotowy, ale tak długo nie grałem w tą grę, że po prostu zapomniałem. He, frajerstwo. No tak.
Let me do that.
No tak.
Attack!
Oj, wilczy szczur, wilczy szczur. Aż to jest według mnie najbardziej denerwujący przeciwnik w tej grze. Chociaż nie, zaraz jeszcze denerwującym przeciwnikiem są duchy natury, ale to o tym później. W zasadzie za jakieś 5 odcinków, może więcej? Tak, raczej tak. Otóż duchy natury to są takie wielkie niedźwiedzie, tylko świecące i niebieskie. No i im się ani nie da ran zadawać, ani nic za bardzo, rzucają na ciebie jakieś takie zaklęcie automatyczne. O, mamy zabitego szczura. I tędy szli nasi zabójcy. Tędy szli nasi... O właśnie. Biegną tam, biegną, skurczybyki. I mniej więcej ogarnęliśmy. I teraz nie wiem, w którą stronę pójść tylko. He, he, he. W którą stronę? A się rozgadałem, nie? W którą stronę? Tu. A może tu? Tu, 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 nie wiem, tu. Załóżmy. Nie wiem. Tędy, tędy, tędy. Martwy szczur. Dobrze. Ach, ale urwał, dobrze. W tą dobrą stronę poszedłem. Inaczej to byśmy się pierdzielili po tych kanałach jeszcze z pół godziny. A tak, proszę bardzo. Jeszcze tutaj w lewo, tak. O! I mamy schodki prowadzące na górę schodki i będziemy mieli finałową walkę, powiedzmy. No tak to można nazwać w tym rozdziale, podrozdziale. No w sumie to nie ma żadnego takiego podziału na rozdziały i tak dalej, ale to w sumie widać, widoczne są takie dosyć, dosyć wyraźne części. Także no, mnie się to bardzo podoba w sumie. Jest to tak naprawdę ładnie wtopione w fabułę, a teraz cichutko. O nie, sorry, jeszcze ten denerwujący ekran ładowania. No i teraz wsłuchamy się w rozmowę, która będzie oczywiście źle spasowana przez twórców gry, ale to nic. To można... Nie no dobra, tego nie można wybaczyć, bo to jest zrobione żałośnie, no ale dobra. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Cicho teraz.
Idiot! Now, just before we're about to succeed with our plans, this type of negligence is starting to slip in. That won't go unpunished, just so that's crystal clear.
But, Master, I've done everything in my power to...
Silence! It's bad enough you were caught, but to reveal our secret passages on top of that is unforgivable. Mercy on you if the ritual fails because of you. Perform the last rite already, and then bring me the heart without delay. If you haven't succeeded in shaking off your pursuers by then, we won't have much time left.
Yes, sir, Master Gamblak.
It seems we already have company. Time for me to leave this disagreeable gathering. It seems we already have company.
No, nie o to chodziło.
Time for me to leave this disagreeable gathering.
O to chodziło.
Finn, crush this meddlesome vermin. Permanently.
It will be my pleasure, my master. And you, since your curiosity caused me so much trouble, you will die just like my other victims. Men, you know what to do. I'll take care of the missy. Ow! The old weasel bit me!
Dobra, i teraz tak, ktoś tu na pewno zginie i to będzie jeden z członków mojej drużyny.
For Amazon pride. Drink blood, my sword!
I'll try my very best.
Jestem przekonany, że to będzie Gladys. Stówę zakład, że Gladys zginie. Teraz, patrzcie.
Here we go!
Go on and run! You can't escape me after all.
You think? Axe to flesh!
Now it's
Die!
to rip out your heart. <laughs>
No, please, have mercy.
I wygląda na to, że właśnie przegrałem 100 złotych. Kurde, blade. Jestem bardzo niepocieszony z tego powodu. Fucking. No ale dobra. Gladys nie zginęła chyba pierwszy raz w życiu moim, krótkim, 16-letnim. Już prawie 17. A, zresztą chuj tam. No. Ferios Ferdok.
You are truly more trouble than a purse of false ducats. I advise you to stay where you are.
Krwiożerczy psie, niech włos spadnie Lojsane z głowy i zapłacisz za to swoim życiem. Ależ jesteśmy straszni. I teraz ten koleś w ogóle nie rozumie, o co nam chodzi. Nie wie, dlaczego go ścigamy. Nam chodzi oczywiście o
Attack!
Aye!
Ardo.
Ha!
A okazuje się, i to zresztą prawdziwie, że koleś nie zamordował Ardo.
Onward!
Proste.
Oh, what in Prayers' name happened here?
Archivist, explain this chaos.
Ależ wielki inkwizytorze, przed którym wszyscy srają w gacie, nie możesz mi tego zrobić.
What are they thinking? Honor alone requires us to bring Argo's murderer to justice.
Zamknięte. A jednak możesz, jesteś głupim fajfusem i idę się poskarżyć hrabiemu.
Prance. Bah! They've got no sense of justice, except for what's good for them.
Proszę bardzo.
Don't believe it.
Dał nie głupi. O, pani kapitan, jak miło.
There you are.
Pani kapitan. No i tutaj opowiadamy historyjkę, bla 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 bla. Bla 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 bla. No i teraz idziemy do hrabiego otrzymać naszą wielką nagrodę, za którą będziemy mogli sobie zrobić naprawdę dużo fajnych rzeczy i kupić, i w ogóle zrobić, i tak dalej. No. Możecie być ze mnie dumni. A tak naprawdę to nie, bo to nie było nic trudnego, ale cicho tam. No jak ładnie, światełko świeci.
Ah, I finally have the chance to meet you. I've already heard so much about you. How you solved the murders all on your own and brought the culprits to justice is a genuine masterstroke. Thanks to you, some peace is returning to Furdock at long last.
Bardzo mi się podoba ten krasnoludzki akcent, naprawdę, to zrobili świetnie i szkoda właśnie, że tutaj też nie ma tych tak dobrze zrobionych dialogów jak w The River of Time. No szkoda, szkoda. Prawdziwy zaszczyt stanąć przed taką grupą bohaterów i teraz otrzymujemy 50 dukatów w ramach nagrody.
Dowiadujemy się, że Ardo pracował dla Lady Protektorki, która pomoże nam znaleźć zabójców Ardo. To jest jeden z takich wątków pobocznych, dosyć rozbudowany. Bla, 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 medal Ferdok, 50 dukatów mnie bardziej interesuje. Bla, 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 bla. O, i teraz będziemy mogli wejść do hrabiowskiej cytadeli.
Wait a moment. I'd like a word with you. It's about Ardo of Boarstock.
No. I teraz tak. Zaczynamy wątek poboczny. I wątek poboczny polega na tym, że Ardo pracował dla Lady Protektorki i badał korupcję w porcie. A my teraz musimy przyłączyć się do jednego z dwóch przedsiębiorstw handlowych Nizbeków i Storbrantów i sprawdzić, czy mają coś wspólnego z morderstwem Ardo i czy mają coś wspólnego z kultystami. No cóż.
Excuse me.
Cóż za niespodzianka.
My name is Muddlemosh. I was Master Borstock's caretaker. I tended the estate in his name for years, but after his death, the future of the house was uncertain. I've been told you're a friend of Ardos, and that Count Groen has signed the house over to you. Is that correct?
No, majordomus Ardo, proszę bardzo. No i cudownie, mamy domek. Mamy domek,
Ah, Ardo's house was my home for a long time. I'm really glad you got it.
otrzymaliśmy starą rezydencję naszego przyjaciela, którego znamy z The River of Time.
Ardos left some clues behind that could help us.
A teraz czas pozwiedzać rezydencję hrabiowską. Czyż to nie jest cudowne? Cytadelę hrabiowską, tak to się nazywa. Poprawnie. Czyż to nie cudowne? Czyż to nie cudowne? Boże, i teraz tak, opublikuję ten film, będę się musiał uczyć. Matko, jaka masakra. No ale cóż, nie będę narzekał, nie będę narzekał. W Cytadeli Hrabiowskiej czeka nas kilka zadanek.
Let us go to the Temple of Rangda.
W tym związane z naszym przyjacielem Dranorem, ale to jeszcze nie w tym odcinku.
I will pay homage to the goddess and honor her splendor.
W tym odcinku mamy
It's pretty, isn't it?
tutaj jeszcze dwie rzeczy do zrobienia.
And the people's pockets are often well filled, too.
Strażnik miejski.
They say you solved the murders. The gods must have sent you. I have a little problem.
Fontanna nie działa, jak strasznie. I to przez jakiegoś krasnoludka.
Aha. I musimy teraz pójść na dół, gdzieś do jakichś tam kanałów i ogarnąć tą fontankę. A że ja pamiętam, jaki jest układ ogarniania tej fontanki.
Here we are. You'll find the lever to regulate the water flow at the back. I've tried everything.
Ale już to tyle razy przechodziłem, że sobie po prostu zapisałem, jak ma to być. A teraz już znam to na pamięć. Czyli pierwsza dźwignia jest góra, druga jest dół, trzecia jest dół, czwarta jest góra i piąta jest dół. Góra, dół, dół, góra, dół. O! I taka powinna być kombinacja. Przyjrzyjcie się jeszcze raz. Góra, dół, dół, góra, dół. Bo z tym zadaniem jest problem. Ja to wiem po prostu.
In the name of Fex, you've done it!
Udało się!
There's water flowing through the pipes again.
Znowu płynie woda. Fantastycznie!
Fantastic!
Ups. Chyba mamy problem. Ugosz, o co ci chodzi? Szedłem na dół wyczyścić pompę, ale frajer. <laughs> Dobra. Ale myśmy dostali nagrodę. Tamten frajer dostał opierdziel. Hej, wszyscy są zadowoleni, fontanka sobie pryska szczęśliwie, wszyscy się cieszą. Kurczę, jak jest fajnie.
Oh, that was close. <laughs> They say you shouldn't cross swords with an angry dwarf, but just look where it got me. The water is running again. Rowan will be most pleased.
Okej. I tutaj mamy mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo straganów różnego rodzaju, jakiś pierdół. To jest fajne. Pierwszym kolesiem, jakiego odwiedzimy, będzie płatnerz Boronat. Tutaj mamy kilka rzeczy, kilka rzeczy.
Listen up, everyone.
Po pierwsze. Chociaż zaraz, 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 zaraz. Gladys, weź no targowanie, ogarnij, targowanie. Proszę bardzo, o. I to będzie wszystko, jeżeli chodzi o Gladys i jej przydatność. Proszę bardzo. Sprzedamy to. I teraz tak, kupujemy.
Let me do that.
Nagolenniki. Nie masz, Rulana, szkoda. Szkoda. Masz stalowe karwasze, nie masz, też szkoda. No to już masz. Akceptuj. Proszę bardzo, jak wygląda teraz ładnie Rulana. Proszę bardzo. Teraz tak, my. Mamy już to. Tego nam nie potrzeba. I teraz idziemy do... Uwaga, do kogo? Do kowala. Co będzie u kowala? Otóż kowale mają różne ciekawe przepisy. A nam potrzebna jest tarcza, prawda? No właśnie. I dlatego Forgrim, ogarniemy mu kowalstwo na maksa. A co tam? Na maksa. Na maksa damy kowalstwo. Już nazbierało nam się trochę doświadczenia, także będziemy mogli wydać na różne przydatne umiejętności, ale to jest nieważne.
How can I ever show my face again?
Ojej, czyżby kolejne zadanie oznaczone dymkiem?
Hold halt!
Sprawdźmy.
Don't come too close!
Gadająca beczka.
Ojej, krasnoludek stracił brodę. Piesek mu wyrwał brodę. Oderwał mi brodę, moją piękną brodę. No i dobra, zadanie polega na tym, żeby przynieść temu kolesiowi futro tego pieska.
Master Fluxos greets you.
Master Fluxos greets you.
Are you interested in blacksmithing?
I teraz tak. Mamy tutaj ważny przepis. A jeszcze posprzedajemy ten syf. O. Posprzedajemy ten syf. Słuchajcie, tutaj mamy bardzo ważną rzecz. Instrukcja wykonania żelaznej tarczy. To jest w ogóle podstawa. I teraz tak, Forgrim, on ma kowalstwo. To polega na tym, używamy przepisu i teraz dodany został do księgi receptur. I teraz tak, musimy zdobyć wszystkie składniki, żeby zrobić tarczę. Potrzebne nam dwie tarcze, więc potrzebne nam będą 4 kawałki skóry.
Master Fluxos.
4 kawałki skóry, jep. 4 kawałki skóry. 8 stali z kosz. Powiem szczerze, kowalstwo to jest jednak droga sprawa, ale się opłaca, po prostu się opłaca. Po prostu się opłaca. Księga receptur, co mamy dalej? 2 węgle. 6 złotych folii aż. O matko kochana, 6 złotych folii. 6 złotych folii, ależ to będzie drogie. Ach. Ej, lol. Złota folia w Drakensangu, tym drugim, kosztuje zdecydowanie więcej. A tutaj tylko kilka sztuk złota. Dobra, okej. I co nam jeszcze zostało? Zostało nam jeszcze 8 gałęzi cisu. Master Fluxos greets you. Gałęzi cisu. Boże, też drogie. 8 gałęzi. 8. No. Tu już trochę wydamy niestety. I teraz tak, podchodzimy do kowadła. Nie musimy mieć żadnego młotka ani nic. I teraz wykonujemy dwie żelazne tarcze. Proszę bardzo. I mamy wspaniałą tarczę, która daje minus 2 do ataku i 5 do parowania, czyli jest bardzo dobra. I dostanie ją Forgrim i nasza główna postać. O! I teraz tak, oczywiście zwiększymy umiejętność walki mieczem. Oczywiście. O! Patrzcie, jaką mamy piękną tarczę tutaj.
Aye.
Forgrim też ma tarczę, bo on też będzie walił tarczą. Natomiast Rolana nie będzie miała, a Gladys w ogóle nie będzie w tej drużynie.
Więc tak, więc dobrze, zrobiliśmy wszystko, co chciałem zrobić. Zrobiliśmy wszystko, co chciałem zrobić. To był odcinek piąty, tak? No więc z przykrością stwierdzam, że odcinek piąty zbliża się do końca. W przyszłym, znaczy w następnym odcinku trochę się jeszcze pouczymy i tak dalej. No i to by było na tyle. Na razie oczywiście ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wkrótce znów się usłyszymy. A na razie to by było na tyle. Życzę wam miłego dnia. Oglądajcie inne moje filmy, wpadajcie na kanał. No i cóż, to wszystko. Trzymajcie się.